Aktualnie szukamy stacji benzynowej. To do tych dwóch zaworów będziemy tankować paliwko zaraz.
Bo w stacji jeszcze nie zajebaliśmy nigdy.
Otóż to. Magda, na knagę i zablokuj. Dwa silniki, 90 litrów, nie? I tyle powinno wejść, więcej nie ten. Czyli Piotrek 45 do jednego, 45 do drugiego, ok? Co? Na koniec każdego czarteru tankujemy jacht do pełna. Przed oddaniem, przed check-outem tankujemy zbiorniki do pełna, czy zbiornik, jeżeli jest jeden silnik. W tym przypadku na katamaranie mamy dwa silniki, więc dwa zbiorniki. No i co? Jak wygląda spalanie na takim jachcie? Średnio przyjmujemy, że silnik stacjonarny na jachcie pali około 2-3 litrów na godzinę. Zakładając, że mamy tutaj z liczników na silniku wypływaliśmy 15 motogodzin w ciągu tygodnia, czyli 15 motogodzin razy 3 litry to jest 45 litrów, razy dwa silniki, bo mamy dwa silniki, czyli 90 litrów i około 90 litrów powinniśmy paliwa zatankować. A ile kosztuje paliwo na takiej stacji benzynowej wodnej? No oczywiście więcej niż na stacji drogowej, tam jest większa konkurencja, więcej stacji, więc muszą walczyć cenowo. Na wodzie no my jesteśmy skazani na taką cenę, jaką nam podadzą, no ale oczywiście przecież nie będziemy nosić 90 litrów oleju napędowego w bańkach, gdzieś taksówkami wozić, więc tankujemy. No zazwyczaj jest jakieś 20% drożej, ale ponieważ jesteśmy cały tydzień na rejsie, jest nas cała załoga, 8-10 osób, to za cały tydzień zatankowanie 90 litrów, powiedzmy po 2 euro, 180 euro, wychodzi po 20 euro na osobę. No to nie jest jakiś majątek, a naprawdę te silniki się przydają. One zapewniają nam podgrzewanie wody na jachcie, ładowanie akumulatorów, no i napęd, kiedy nie wieje albo chcemy przemieszczać się po portach, na kotwicowiskach, no te silniki są nam niezbędne. No niewiele się pomyliłem, 99 litrów, no 100 litrów docisnęli, dobili, więc 200 coffee, Italiano coffee do paliwka gratis, o.
Gratis.
O, gratis, o. Perfecto, nie? Zdejmujemy i oddajemy. Perfecto. Coś takiego jest w tych Włochach, że ta taka wesołość, radość w oczach, może to słońce, może to długi sezon, może to współpraca tutaj z turystami, z podróżnikami, z żeglarzami, nie? Ale jest ta radość, zobaczcie, siedzą na stacji benzynowej, cieszą się, przynieśli nam